Śmiało mogę dzisiaj mówić, że moim kumplem jest kumpel Jasona Stathama.
No, możesz tak powiedzieć.
Mogę- Tak mogę mówić?
Możesz tak powiedzieć.
Ty tam mówisz coś, jakieś słowa?
This is not very difficult, you know. You just have to act like you you can uh, put a bomb in your house and that's not a big problem, you know.
Wiesz, że ty jesteś według tego, co ja przeczytałem, najbardziej popularnym polskim komikiem na świecie.
I też chcę, żebyś wiedział, że znam Jasona Stathama.
Kuba Wojewódzki. Finał sezonu we wtorek o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Tak krucha czekolada. Tylko w Magnum. Magnum. To pleasure.
Niesie mnie tam, gdzie dzieje się dużo. Albo jeszcze więcej. W to samo miejsce. Do tych samych ludzi. Perła niesie do przyjaciół. Dla przyjaciół również inne warianty.
To normalne, że czasem trzeba odświeżyć salon.
Wtedy to sięgnąć po pożyczkę gotówkową Banku Millennium. Weź pożyczkę Millennium w apce i wybierz raty dopasowane do Twoich potrzeb. R R S O jeden i dwadzieścia trzy setne procent. Bank Millennium.
W Tymbarku piękno owoców nas zachwyca. Dlatego robimy z nich mus. No musimy. Tymbark. Jak owoc to mus.
Jak maj i urodziny, łano to ogród. A skoro mowa o maju i ogrodzie, to witamy Maję.
Cześć! A jakieś rośliny? Coś, co rośnie?
Rosną to oszczędności, bo zwracamy stówę za każde wydane pięćset na te produkty do ogrodu. No to raz, dwa do Leroy.
Celebruj każdy dzień z The Ritual of Sakura. Inspirowane japońską tradycją hanami, delikatne połączenie kwiatu wiśni i mleka ryżowego zapewnia odnowę każdego dnia.
Leczenie w prywatnym szpitalu? Możliwe.
Mój pracownik ma opiekę medyczną i ubezpieczenie szpitalne.
Dzięki LuxMed ubezpieczenia miałem zapewnione badania, zabieg i leczenie.
Wybrałam ubezpieczenie szpitalne LuxMed Pełna Opieka.
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku.
To mój Miller Mills?
Teraz nowy smak, czekolada dubajska. Spróbuj.
No i jak z tym grillem, szwagier?
Grillowanie to poważna operacja. Siostro, szczypce.
Świetnie, prawda?
Idealny!
Pięciopalnikowy grill gazowy. I jeszcze w promocji.
No to mamy dwie pieczenie na jednym
grillu.
Bo w Obi wszystko do ogrodu jest naj. Na przykład grill gazowy w mega promocji. Goździk pachnący za siedem czterdzieści dziewięć oraz mocna i wydajna kosiarka i wiele innych produktów w super cenach. Zrobisz to.
Internet? Zrezygnowałam. Teraz mam najszybszy światłowód od i nie płacę przez rok. Tak go! A sobie że Stąd.
A do światłowodu telewizja.
Aż dwieście sześć kanałów.
W tym Eleven Sports. Tak o.
Też przyjdź do Orange i zmień swój internet na Orange Światłowód z telewizją. Teraz abonament zero złotych przez pierwszy rok. Tak o, bo Orange tu jest.
He's got the highway in his blood. He was born to run, born to run.
Red Bull dodaj skrzydeł. Znasz już nowego Bulla Zero?
Weź udział w loterii Sera Favita do wygrania trzydzieści tysięcy złotych i setki nagród natychmiastowych. Szczegóły na loteria fawita kropka p l.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
How was your day?
You're not gonna
Shut down in me. I'm gonna change that too.
Odkryj perfekcję na nowo. Nowe Volvo X C sześćdziesiąt już za tysiąc sto dziewięćdziesiąt złotych netto miesięcznie.
Ów owoc to nie tylko źródło zdrowia, ale też esencja słodkiego życia, w którym...
W którym możesz zyskać słodką premię i darmową naprawę telefonu. Otwórz konto w banku Credit Agricole.
Jutro o dwudziestej piętnaście na Wspólnej, a o dwudziestej pięćdziesiąt pięć Zróbmy sobie dom. Hubert gotów.
Czeki do wypisania są. Narzędzie jest.
Let's play.
Hubercie, bawmy się.
Co będzie, to będzie.
Pytanie za milion złotych w programie Milionerzy.
Milion przygotowany.
Milion złotych to jest poważna kwota.
A co z odpowiedziami wartymi fortunę?
Widzę, że tobą to wstrząsnęło.
Dobra, no zaryzykuję.
Nowy sezon. Milionerzy. Po dwa odcinki od niedzieli osiemnastego maja o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
No i jak z tym grillem, szwagier?
Grillowanie to poważna operacja. Siostro, szczypce.
Świetny, prawda?
Idealny!
Pięciopalnikowy grill gazowy. I jeszcze w promocji. No to mamy dwie pieczenie na jednym
grillu.
Bo w Obi wszystko do ogrodu jest naj. Na przykład grill gazowy w mega promocji. A do tego dwadzieścia pięć procent rabatu na wszystkie nasiona traw, nawozy do traw i podłoża do trawników. Zrobisz to z Obi.
Mówili, że stolarka to nie jest branża dla kobiet.
Że nie masz skali. Duże firmy cię przebiją.
Że nikt nie przyjdzie do kawiarni na przedmieściach.
A może zamiast wątpić we wszystko, będziemy się wspierać? W T-Mobile na każdym etapie rozwoju Twojej firmy znajdziesz wsparcie. Nielimitowany internet dla wszystkich pracowników, elastyczne oferty i dedykowaną obsługę. Dołączasz?
Łomżonka. Jak się masz, kochanie? Dziękuję bardzo. <laughs> Łomżingowcy dają radę. A pytasz, dokąd doszliśmy? Honto! Jest. No, już dochodzimy do wody. A za wodą widać już Łomżę. Wiem, że z wodą nie ma żartów. Nie martw się, kochanie, wodę ominiemy, do Łomży dojdziemy. Tak. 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 Oczywiście, kochanie. Tylko wiesz, po Łomży to my możemy do rana chodzić. No tak.
Po Łomży to do rana.
Ów owoc to nie tylko źródło zdrowia, ale też esencja słodkiego życia, w którym...
W którym możesz zyskać słodką premię i darmową naprawę telefonu. Otwórz konto w banku Credit Agricole.
Płacenie za telefon? Zrezygnowałem. Wziąłem nowy smartfon w Orange. Tak o! I nic za niego nie płacę. Przez rok.
Zero? Tak o?
To uczciwa cena. A internet pięć G bez limitów, więc streamuję bez limitu. To co, lecimy z tym live'em?
Tak szybko?
Tak o! A gdzie oni poszli?
Do Orange. Ty też przyjdź po nowy smartfon Samsung i internet pięć G bez limitów. Przez pierwszy rok to my płacimy za smartfon. Tak o, bo Orange tu jest.
Gdy pragnienia przejmują władzę. Baby Girl. Wypożycz i oglądaj w playerze.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
czternaście tysięcy najpromocji dla Was z okazji urodzin Auchan. Przyjdź i złap swoje jak rodzina Rabatowiczów, Promockich i Prezentowskich. Świętujemy cały miesiąc.
Ziarnista Lavazza a czterdzieści sześć procent taniej. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć za opakowanie pięćset gramów. Auchan, co zaplanuje, to kupuje.
My, sąsiedzi, pełni wewnętrznych barier. Jak on miał na imię? Kiedy w końcu parter? I te krzyki za ścianą. Czy to był śmiech? Te ściany są cienkie. Dystans między nami już nie. Pieski jakoś bardziej zbratane. My milczymy, bez pomysłu co dalej. Gdyby bariery były jak barierki balkonu, że można za nie wyjrzeć i pomachać komuś. No bo skąd płynie dobra energia sąsiedzka? Uśmiechnij się do kogoś, kogo nie znasz. Stwórzmy wspólnie lepsze sąsiedztwo.
Program Magenta Moments od T-Mobile to największy wybór okazji, które pomogą Wam być bliżej.
Dołączasz?
Odkryjmy to, kim naprawdę jesteśmy i chodźmy zobaczyć, poczuć i doświadczać rzeczy jak nigdy wcześniej. Z nową Naturellą, która chroni Cię jak nigdy dotąd. Jej nowa warstwa wchłania wilgoć do dwóch razy szybciej, żebyśmy mogły czuć się czysto i świeżo w każdej chwili jak nigdy wcześniej. Naturella. Żyj w zgodzie z własnym rytmem.